Właśnie nagrywam film, jak nam pani za granicą, czyli w Bułgarii, Nessebar, serwuje szaszłyk. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, dziękujemy. Tak, dziękujemy, poradzimy sobie. Dziękujemy. Tak wygląda nasze tutaj jedzonko. Symbolicznie, jak we Włoszech to wygląda, na filmach włoskich, a się okazuje, że w Bułgarii nawet są takie miejsca i my właśnie w takim jesteśmy miejscu i to nazywa się Nessebar, stary, na gruzach zamku, baszty jakieś. Daj nam talerze, dziękuję bardzo. No i my po prostu będziemy sobie jedli, a ja tu trzymam GoPro i GoPro zaczynam nagrywać jedzenie z bliska. Drugą kamerą na inny kanał, na kanał Adam Stanisław Czeczetkowicz, bo my mamy tych kanałów troszeczkę więcej niż jeden, bo jeden mogą zamknąć z dnia na dzień, więc proponuję nagrywać więcej niż jeden. Będziemy taki szaszłyk jedli i kończymy to nagrywanie. Sława Wielkiej Polsce.